A z nami już zespół Nie Strzelać do Pianisty, Hubert Szczęsny oraz
Adam Karmiński, gitarzysta, wykonają dla nas jakieś ze swoich utworów na antenie, więc zostańcie z nami.
Serdecznie zapraszamy i studio w Kupcu Poznańskim już jest ich, a my oczywiście do wywiadu wrócimy już po krótkiej przerwie.
Ale naprzeciwko zegarków przynajmniej.
Dobra, wezmę stolik.
Hey little baby, now tell me your story. Don't let me hit full of face. I'm feeling like in a blind man. In this world where you created right. And now I think I admit I try. Every day I'm going down. Listen, baby, listen, I have to go. I have to go. I'm sitting room full of blues. I'm a singer the phone ring, alright. I'm waiting for this moment. Real baby, come to me every day. Woo! You say you love you, but I know it's not true, yeah. I don't want you, baby, time is gone. You can back me, but not enough. Oh, you can please me, yeah, please me and time. Oh, baby, I have to go. Oh, I don't need your love anymore. Baby, listen to me, listen. I have to go. Yes, I have to go. I'm sitting room full of blues. I'm a singer for rain, alright. I'm waiting for this moment. Real baby, come to me every day.
Przejdź ten od razu.
I'm still hopeful in you, and I can find my way of you. Oh, I'm real lost. Yes, I'm real lost. I don't wanna die. And now I think I admit I try. Every Day I'm going down. I got the blues in my mind, and I think that's really right. So I'm sitting full of blues. I'm a singer the foreign. I'm waiting for this moment, yeah. The real baby come to me every day. Yes, I'm sitting in a room full of blues now. I'm listening to the phone ring, yeah. I'm waiting for this moment. Oh, the real baby come to me every day. Yeah.
Witamy po krótkiej przerwie. Z nami Hubert Szczęsny, wokalista zespołu Nie Strzelać Do Pianisty oraz Adam Karmiński, gitarzysta. Jak wygląda
Jak
Dzień dobry.
wasz,
się równo ukłonili.
jak wygląda wasz pełen skład zespołu i kogo brakuje?
Ćwiczone. Okej. Chcesz, tak?
E, pełen skład zespołu wygląda tak. Na gitarze basowej e, gra Szymon Bartkowiak, którego brakuje. Na pianie gra Piotrek Piotrowski, którego także brakuje. I na perkusji gra Karol Łaszyński, którego także brakuje.
<laughs> Ale obecny jest gitarzysta.
Ale obecny jest gitarzysta i wokalista zespołu. Także brakuje trzech osób.
Trzech osób.
A w jaki sposób wy się znaliście wcześniej, czy połączyła was wspólna pasja do muzyki?
Ja się z chłopakami, zresztą chłopaków właśnie, których nie ma, znałem wcześniej. Mimo wieku gdzieś tam nie tego, nie tego samego, są starsi od nas jakieś średnio sześć lat, siedem.
Są starsi od nas.
Z Adamem się nie znałem wcześniej, ale spotkałem go na jednym z cyklu właśnie jam session, który był organizowany w Lesznie. I postanowiłem zrobić zespół. Zaproponowałem Adamowi na początku, z mojej inicjatywy, na początku niezobowiązująco, wyszło tak jak wyszło, że gramy do dzisiaj rok czasu ponad.
Czyli to z twojej inicjatywy.
A wasze początki jak wyglądały? Było, było ciężko?
Hmm. Jak było? No, było trochę, że tak powiem, tematów do dotarcia. Musieliśmy się na pewno zgrać, jak to w każdej gdzieś tam grupie ludzi, ludzi funkcjonuje. No i